Wydawało się zanurzone w spokoju. Siedziałam w swoim pokoju, zagłębiona w myślach, gdy nagle usłyszałam ciche pukanie do drzwi. Nie spodziewałam się nikogo o tej porze. Otworzyłam drzwi i ku mojemu zdziwieniu, w progu stała moja teściowa, Maria. Jej wzrok był przenikliwy, a na twarzy miała coś, co trudno było mi zrozumieć. Maria weszła do pokoju, a ja zamknęłam drzwi za nią. Czułam się dziwnie nieswojo, ale zarazem zaintrygowana. Było coś w jej zachowaniu, co wydawało się inne niż zazwyczaj. Zaczęłyśmy rozmawiać, ale słowa, które wypowiadała, brzmiały jakby z innego świata. Mówiła o samotności, o pragnieniach, których nigdy nie miała odwagi wyrazić. W jej oczach zauważyłam iskry, które zrozumiałam dopiero później. Gdy nasze rozmowy stawały się coraz bardziej osobiste, Maria usiadła obok mnie na łóżku. Nagle poczułam jej dłoń na moim ramieniu. Było to delikatne, ale jednocześnie pełne emocji dotknięcie. Zamarłam na moment, a ona spojrzała na mnie, jakby chciała coś powiedzieć, ale nie miała odwagi. Czułam, jak serce zaczyna bić szybciej. W momencie, kiedy nasze spojrzenia się spotkały, zrozumiałam, że coś się zmieniło. Maria zbliżyła się do mnie, a ja nie cofnęłam się. Nasze usta spotkały się w nieśmiałym pocałunku, który szybko przerodził się w coś bardziej intensywnego. Jej dłonie zaczęły błądzić po moim ciele, a ja odpowiadałam na każdy jej gest. Chwilę później, obie byłyśmy już na łóżku, nasze ciała splecione w intensywnym uścisku. Maria wiedziała, czego pragnę, i ja czułam, że daję jej to samo. Nasze ciała zaczęły się poruszać w harmonii, a ja zapomniałam o wszystkim innym. Świat zewnętrzny przestał istnieć, istniały tylko nasze emocje i pragnienia. Leżąc obok siebie, wciąż otulone szeptami i delikatnymi dotknięciami, Maria przysunęła się bliżej. Poczułam jej ciepło, jak nigdy wcześniej. Wzięła moją dłoń i zaczęła prowadzić mnie w coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Nasze ciała układały się w pozycji, która była dla mnie zupełnie nowa, ale jednocześnie niesamowicie intymna. Nasze ciała złączyły się w pozycji, którą znałam jedynie z opowieści, pozycji nożyc. Czułam intensywność tego momentu, gdy nasze nogi splatały się ze sobą, a nasze ciała zbliżały się do granic swoich możliwości. To było coś więcej niż fizyczność. To było duchowe połączenie, które przekroczyło wszelkie bariery. Z każdą chwilą, z każdym ruchem, czułam, jak nasze ciała stają się jednym. Maria była doświadczoną kobietą, a ja pozwoliłam jej prowadzić. Nasze oddechy przyspieszały, a uczucia narastały w nas, aż osiągnęły punkt, z którego nie było już odwrotu. To była eksplozja emocji, której nigdy wcześniej nie doświadczyłam.
Po wszystkim leżałyśmy obok siebie, oddychając ciężko, wciąż otulone gorącem naszych ciał. Maria spojrzała na mnie z uśmiechem, a ja odpowiedziałam tym samym. Czułam się z nią niesamowicie blisko, jakbyśmy przekroczyły granicę, która wcześniej była nie do pokonania. W końcu, gdy emocje zaczęły opadać, Maria wstała, poprawiła swoje ubranie i spojrzała na mnie z mieszanką troski i niepewności. Wiedziałyśmy obie, że to, co się wydarzyło, było czymś niezwykłym, ale także czymś, co miało pozostać między nami. Bez słowa, wyszła z pokoju, zostawiając mnie w morzu myśli. Leżąc w łóżku sama, zaczęłam analizować to, co się wydarzyło. Byłam rozdarta między poczuciem winy a niesamowitą satysfakcją. Wiedziałam, że to, co się stało, miało głęboki wpływ na nas obie. Zaczęłam rozumieć, że to nie była tylko fizyczna przygoda, ale coś znacznie głębszego. Od tamtego wieczoru nasze relacje z Marią zmieniły się. Stałyśmy się sobie bliższe, rozumiałyśmy się bez słów. Nasze spotkanie stało się tajemnicą, którą będziemy dzielić tylko my dwie. Czułam, że odkryłam nową część siebie, a Maria była tą, która pomogła mi ją odnaleźć. Od tamtego wieczoru nasze relacje z Marią zmieniły się nie do poznania. Każda wspólna chwila, choć pozornie zwyczajna, była teraz naładowana niewypowiedzianą intymnością, którą dzieliłyśmy tylko my dwie. Kiedy widziałyśmy się w kuchni lub salonie, nasze spojrzenia spotykały się na dłużej, a uśmiechy były bardziej znaczące, jakbyśmy obie wiedziały coś, czego nikt inny nie mógłby pojąć. Jednak we mnie rosło poczucie niepokoju, w głowie krążyły pytania, na które nie potrafiłam znaleźć odpowiedzi. Co to wszystko oznaczało? Czy to, co wydarzyło się tamtej nocy, było tylko jednorazowym wybuchem namiętności, czy może początkiem czegoś więcej? Maria zachowywała się, jakby nic się nie zmieniło, a jednocześnie wiedziałam, że nie mogła tego po prostu zignorować. Ja również nie mogłam przestać o tym myśleć. Pewnego dnia, gdy wszyscy byliśmy razem przy stole, poczułam, jak Maria delikatnie maskę moją stopę pod stołem. Był to subtelny gest, ale wystarczył, aby przywołać wszystkie wspomnienia tamtej nocy. Spojrzałam na nią, a ona odwzajemniła mój wzrok z uśmiechem, który był jednocześnie ciepły i pełen tajemnic. Te chwile tylko wzmacniały naszą niewypowiedzianą więź. Jednak każda taka chwila przynosiła też nową falę niepokoju. Wiedziałam, że jeśli coś się wydarzy, mogę wszystko stracić, ale jednocześnie czułam, że jestem już zbyt głęboko wciągnięta w tę relację, by móc się z niej wycofać. Pewnej nocy, gdy wracałam do pokoju, spotkałam Marię na korytarzu. Było późno, a dom pogrążony był w ciszy. Zatrzymała się przede mną, a ja wiedziałam, że to nie będzie zwykła rozmowa. Spojrzałyśmy sobie w oczy i przez chwilę milczałyśmy, jakbyśmy czekały, aż jedna z nas odważy się zrobić pierwszy krok.
Myślisz o tamtej nocy? Zapytała cicho. Jej głos drżał nieznacznie. Pokiwałam głową, czując, jak serce bije mi szybciej. Byłam na skraju łez, niepewna, co powiedzieć. Maria zrobiła krok do przodu, zmniejszając dystans między nami. Ja też, dodała, chwytając mnie delikatnie za rękę. Nie mogę przestać o tym myśleć. Jej słowa przyniosły mi ulgę i jednocześnie jeszcze większy mętlik w głowie. Wiedziałam, że obie jesteśmy na krawędzi czegoś, czego nie mogłyśmy kontrolować. Co teraz? Zapytałam, próbując ukryć drżenie w głosie. Maria spojrzała na mnie z głębokim zrozumieniem. W jej oczach dostrzegłam to samo, co widziałam tamtej nocy, mieszankę pragnienia, troski i niepewności. Bez słowa, pociągnęła mnie za rękę do mojego pokoju, zamykając drzwi za nami. Tym razem wszystko było inne. Nie było już pośpiechu ani niepewności. Każdy nasz ruch był powolny, przemyślany, jakbyśmy obie chciały zapamiętać każdy moment, każdą sekundę. Nasze ciała znały się już, ale teraz było to coś więcej. Każde dotknięcie miało głębsze znaczenie, jakbyśmy obie próbowały zrozumieć, co to wszystko naprawdę znaczy. Leżąc obok siebie po wszystkim, czułam, że coś się zmieniło. Było to coś więcej niż tylko fizyczne doznanie. To było duchowe połączenie, które przekroczyło granice, które wcześniej istniały między nami. Teraz wiedziałam, że nasze życie nigdy nie będzie już takie samo. Maria spojrzała na mnie z uśmiechem, a ja odpowiedziałam tym samym. Nie musiałyśmy nic mówić. Wiedziałyśmy, że to, co się wydarzyło, było nasze i że nikt inny nie mógłby tego zrozumieć. Było to coś, co zmieniło nas obie na zawsze, ale w tym momencie byłam gotowa na wszystko, co przyniesie przyszłość.